O tym, że warto pomagać, wiemy wszyscy. Mało kto jednak robi to z tak dużym zaangażowaniem jak moi dzisiejsi goście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pod koniec roku wystartowaliście z akcją Serduszko dla Serduszka. Na czym polega ta inicjatywa?
Polega to na tym, że chcemy pokazywać ludziom, że warto pomagać ludziom, którzy są chorzy, ponieważ oni też potrzebują uczuć i chcemy też pokazać, że hospicjum to nie jest umieralnia, tylko że tam też są ludzie i oni też potrzebują miłości, uczuć, tak jak każdy człowiek.
Tam są ludzie, ale tam są przede wszystkim właśnie dzieci, bo to właśnie im dedykujecie swoją pomoc.
Tak.
Tak. Można się przywiązać do takich dzieci i z każdymi odwiedzinami coraz bardziej się do nich przywiązywaliśmy emocjonalnie i ciężko byłoby teraz przestać tam chodzić do nich i ich odwiedzać.
A jak przebiegają takie spotkania?
Przychodzimy zazwyczaj do nich w weekend, bawimy się z nimi, rozmawiamy, pomagamy też na przykład, jeżeli jest potrzeba nakarmić jakieś dziecko albo wyjść z nim na spacer, to wychodzimy. Po prostu spędzamy z nimi czas i pomagamy opiekunom, którzy w hospicjum pracują.
Podstawowe pytanie, dlaczego to robicie?
Żeby sprawić im przyjemność, dać im trochę miłości i poczucia, że są ludzie, którzy chcą im pomagać i opiekować się nimi. No, mają czuć, że nie są sami, tak? Że są osoby, które z chęcią do nich przyjdą i się nimi zaopiekują.
To wiemy już, co czują dzieci, a co czujecie wy?
Czujemy takie spełnienie, zadowolenie, że możemy komuś pomóc i że znajdujemy na to czas, bo to też jest teraz szkoła, liceum, to jest naprawdę dużo nauki. A naprawdę takie pomaganie dzieciom, zabawa z nimi w sumie odpręża nas. Nie czujemy się, że musimy to zrobić, tylko my po prostu chcemy to robić i nam się to podoba.
Chcecie to robić, a co lepsze, chcecie również, żeby inni przyłączyli się do was.
Tak, tak. Chcemy też do tego zachęcić właśnie ludzi, żeby pomagali, a nie...
W jaki sposób zatem możemy dołączyć do waszej grupy?
Też można tak przychodzić, tak jak my przychodzimy, bawić się z nimi.
Czy to znaczy, że drzwi do takiego hospicjum na przykład są otwarte dla takich osób?
Mamy. Tak. Można przyjść, zapisać się i można normalnie uczęszczać jako wolontariusz i bawić się z tymi dziećmi, opiekować się.
Ale jeżeli ktoś chciałby mieć nieco łatwiej i nie iść w pojedynkę, tylko iść na przykład z wami już znającymi to środowisko, to w jaki sposób?
Tak. Tak, to można. I mamy swój profil na Facebooku, Serduszko dla Serduszka, więc można do nas napisać, zgłosić się i po prostu z nami się umówić, żebyśmy razem poszli.
To oby tych osób zgłosiło się jak najwięcej. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękujemy również.